No na pewno pierwsze zgrupowanie w Cetniewie, no skupiliśmy się głównie na, na zajęciach w siłowni, na budowaniu ogólnej wytrzymałości i przygotowaniu organizmu do, do pracy jakby dalszej. Obóz był bardzo intensywny, rano, rano zaczynał się od, od tlenówki, potem zajęcia zarówno w siłowni, jak i na boisku. I wieczorem często kończyliśmy też jeszcze kolejnymi jakby zajęciami w hali, tak? No wiadomo, że ze względu też na pogodę było mniej zajęć z piłkami, takich czysto piłkarskich, ale, ale też na pewno były takie zajęcia, tak? Czyli nie można powiedzieć, że tylko że zawodnicy spędzili ten czas zupełnie bez piłek do piłki nożnej, tak? Tylko zamienili je na lekarskie. A jeśli chodzi o Turcję, no to, no to już zdecydowanie zeszliśmy z obciążeń. Wykorzystywaliśmy te warunki, które mieliśmy, czyli właśnie trawiaste nawierzchnie oraz to, że ta temperatura wynosiła gdzieś tam dziesięć dwanaście stopni i, i te warunki do, do grania w piłkę nożną były bardzo dobre. Aczkolwiek też zaglądaliśmy na siłownię i nie było tak, że, że tylko poszliśmy już w tę stronę techniki, taktyki, tylko no, praktycznie prawie codziennie jakieś takie wstawki siłowe też się odbywały. To znaczy, no ja wiem, jakieś takie drobne, drobne urazy były, no też borykaliśmy się z przeziębiami, z przeziębieniami jeszcze w, w Cetniewie, tak, no więc jakieś takie e, dwudniowe, no urazów mięśniowych jakby nie było, czy też takich przeciążeniowych, tak. No to jest, myślę, że jesteśmy tutaj pełni optymizmu co do, co do Jacka, bo no naprawdę pracuje bardzo, e, bardzo mocno i no takimi wielkimi susami zbliża się do tej optymalnej formy. No, na ile wiadomo, że jeszcze nie jest przygotowany, no bo mimo wszystko dużo stracił czasu i, i monitorujemy go na bieżąco. Na razie to jest gdzieś tam przygotowany na trzydzieści minut grania, czyli na tyle, ile grał w meczu przeciwko Koronie. Znaczy, no na pewno, na pewno jakaś tam odmiana pod względem tych sparingów, które graliśmy na obozie. No, tam były drużyny, z których kompletnie nie znaliśmy, nie znaliśmy ich stylu gry. Czasami też ciężko, prawda, powiedzieć, jaki ten drużyny prezentują poziom. Tutaj była drużyna, z którą, którą znamy dobrze, no, wiemy, na co ją stać i myślę, że, bym, że oceniłbym wiele fragmentów naprawdę pozytywnie tego grania. No szkoda, że wygrywaliśmy akurat i mimo wszystko mecz zakończył się remisem, ale cóż, no, to jeszcze na zwyciężenie, mam nadzieję, przyjdzie pora.
No na pewno, naturalnie chcieliśmy też zobaczyć, jak no, niektórzy zawodnicy no, w takich warunkach już zupełnie meczowych, znowu wróciliśmy tutaj do naszej zimy, tak, i to też jest inne zawsze granie niż na nawierzchniach takich naprawdę dobrych czy, czy bardzo dobrych. No tutaj no to była taka, prawdopodobnie w przybliżonych warunkach będziemy grali, więc no dla niektórych zawodników był to jakiś ostatni sprawdzian, dla innych, dla innych już braliśmy inne czynniki pod uwagę, czyli tyle, żeby byli oni gotowi na, na mecz i, i tyle, ile sił właśnie mogą w tym meczu zostawić na boisku. Mhm. No, jeśli chodzi o Tosika, no to wiadomo, że jest to powrót, więc on nie ma jakichś tutaj problemów z aklimatyzacją. Igor Morozow i, i Luksza, no myślę, że sobie takie bardzo spokojne osoby, myślę, że sobie tutaj radzą i też dla Lukszy nie jest to pierwszy wyjazd gdzieś za granicę, dla Morozowa jest, ale no, jeśli czegoś nie wie, to pyta, gdzieś tutaj próbuje bardzo wychodzić jakby do przodu i próbuje się zaaklimatyzować dosyć szybko. Baran no też zero problemu, jakby nie jest to ani jego pierwszy klub w, w, w Polsce, ani nie ma problemów też żadnych, żadnych problemów komunikacyjnych, więc myślę, że, że pozytywnie. Wszyscy, wszyscy mają. Wiadomo, że to też są jakieś tam obciążenia e, dosyć duże, jak na piłkarza jeszcze mimo wszystko nieprzygotowanego, więc no Konrad też e, gdzieś, jeżeli była taka możliwość, albo uznaliśmy to za stosowne, on gdzieś też, dla niego były to lżejsze obciążenia, ale myślę, że tak, że pod względem siłowym na pewno się wzmocnił, pod względem dostosowywania się do gry, jaka jest w Ekstraklasie, na pewno też robi e, z każdym dniem postępy i każda jednostka treningowa jest dla niego tutaj wyzwaniem i możliwością do czynienia postępów. No, myślę, że tak, myślę, że tak. No zobaczymy, jak, jakie będą warunki, ale no, jak najbardziej bierzemy, jest w kadrze pierwszego zespołu, więc każdy zawodnik, który tam jest, no, musi być, musi mieć świadomość też psychiczną tego, że będzie taka możliwość, żeby temu zespołowi pomógł. Na pewno też zawodnicy, którzy no, no, wprowadzają się tutaj do naszej drużyny, no, czy, czy Paweł Tarnowski spędził niezbyt wiele czasu, ale cieszymy się, że mógł tam w, w Turcji uczestniczyć też przynajmniej przez chwilę w przygotowaniach, no i no, musi się na pewno z drużyną zapoznać. Krzysztof Kopciński no, już dłuższy czas z nami trenuje, ale to też jest dla niego na pewno wyzwanie i też e, no, aklimatyzuje się po prostu w warunkach takich ekstraklasowych. Pikarski, no myślę, że tutaj potrenuje z nami ten tydzień i decyzje jakieś będą podejmowane co do niego.